Piłka nożna jest sportem, który generuje ogromne emocje, zarówno te negatywne, jak i pozytywne. Niestety w ferworze boiskowej rywalizacji wielu piłkarzy bardzo często traci nerwy. W wyniku tego zamiast ugryźć się w język mówią rzeczy, które są dla oponenta obraźliwe. Tak było m.in. pomiędzy Luisem Suarezem a Patrickiem Evrą, którzy delikatnie mówiąc za sobą nie przepadają. W dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, dlaczego Luis Suarez nie podał ręki Patricovi Evrze. Zapraszam do oglądania. Żebym mógł odpowiedzieć na to pytanie, musimy się cofnąć do lat, gdy Urugwajczyk grał jeszcze w Liverpoolu, a Francuz w Manchesterze United. 15 października 2011 roku zmierzyły się ze sobą wtedy te dwie drużyny w ramach rozgrywek Premier League. Pomiędzy Suarezem a Evrą dochodziło do ostrych wymian zdań. Po spotkaniu piłkarz Czerwonych Diabłów tak to opisał. Są kamery. Możecie zobaczyć, że powiedział do mnie pewną rzecz przynajmniej 10 razy. W 2011 roku nie ma miejsca na takie zachowania. Władze Premier League niemal natychmiast wszczęły dochodzenie w sprawie rasizmu ze strony Suareza. Po jakimś czasie angielska federacja wydała oficjalne oświadczenie. Luis Suarez w trakcie meczu użył wobec Evry słów uznawanych za obraźliwe. Odnosiły się one do koloru skóry rywala. Piłkarz został zawieszony na 8 spotkań oraz ukarany grzywną w wysokości 40 tysięcy funtów. Do ponownego spotkania piłkarzy doszło 11 lutego 2012 roku, ponownie w ramach Premier League. Tym razem do nieprzyjemnego incydentu doszło w trakcie witania się zespołów. Gdy Suarez i Evra stanęli naprzeciwko siebie, Urugwajczyk nie uścisnął dłoni Francuzowi, który wpadł w szał i złapał rywala za rękę. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem United, po którym Evra ostentacyjnie cieszył się z 3 punktów przed Suarezem, który do końca trzymał nerwy na wodzy. Po meczu napastnik za pośrednictwem oficjalnej strony internetowej Liverpoolu zamieścił przeprosiny. Rozmawiałem po meczu z menedżerem i zdałem sobie sprawę, że popełniłem błąd. Zawiodłem nie tylko jego, ale także klub oraz ludzi z nim związanych i jest mi z tego powodu przykro. Żałuję, że tak się stało i przepraszam. Powinienem uścisnąć dłoń Evry przed meczem. Do kolejnego spotkania piłkarzy doszło w finale Ligi Mistrzów, kiedy to FC Barcelona rywalizowała z Juventusem. Wtedy francuski obrońca przed meczem zapewnił, że poda rękę Suarezowi. Przeprosił klub, ale nie mnie. Ja nie chcę jednak od niego jakichkolwiek przeprosin. Dla mnie to żaden problem. W Berlinie podam mu rękę. Nigdy nie będzie moim przyjacielem, ale przeszłość to przeszłość. Jestem dumny z mojego koloru skóry. W finale rywalizować będę z Barceloną, a nie z Suarezem. Zapewniam jednak, że poczuję moją obecność na boisku. Ostatecznie duma Katalonii pokonała Starą Damę, a pomiędzy Suarezem a Evrą nie doszło do nieprzyjemnych incydentów. Historia ta powinna być przestrogą dla każdego piłkarza, który dyskryminuje swojego przeciwnika chociażby za kolor skóry. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry footballteam.pl. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.